Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem łagodne jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Tak, moi kochani, przychodzenie do Pana Jezusa jest zupełną podstawą. W tylu miejscach w Piśmie Świętym Pan Bóg właśnie na to zwraca uwagę. Zaczynamy podobać się Panu Bogu, kiedy do Niego przychodzimy. Pan Bóg ma dla nas mnóstwo rzeczy wspaniałych przygotowanych, ale jeżeli do Niego nie przychodzimy, nie może ich nam udzielić. I tutaj spotykamy się z czymś, co nas może zaskoczyć, bo przychodzimy do Jezusa i myślimy, że może On za nas teraz poniesie ciężary. A On mówi nie, On mówi właśnie weźcie moje jarzmo na siebie. Nie, żebyście zrzucili wszystko na mnie, ale postępujcie według jarzma, które ja nakładam. I to jest główne zadanie. Kiedy przychodzimy i mówimy, Panie Jezu, Ty się tym zajmij, czyli ufamy Mu. Kiedy mówimy, Panie Jezu, oddaję Ci się, bo Twoje miłosierdzie jest większe od moich grzechów i od mojego zła. To Pan Jezus mówi, weź na siebie moje jarzmo. Ja zabieram od Ciebie to, z czym Ty sobie nie możesz poradzić, ale weź moje jarzmo na siebie. Ono jest łagodne, ono jest lekkie, ale weź je i noś je. Przychodźmy do Pana i uczmy się od Niego brać Jego jarzmo, abyśmy mogli w życiu wykonać tą pracę, czyli zrealizować swoje powołanie i w ten sposób otrzymać od Chrystusa nagrodę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.